Ostatni zestaw zadań z rozwiązywania równań w jednym kroku. Nazwałem to podsumowaniem, bo w tym zestawie znowu będzie trzydzieści dwa zadania będą podzielone na dwie grupy. Będzie to podsumowanie, bo w tym zestawie będą i liczby całkowite, i ułamki, liczby z częścią dziesiętną, tak jak zobaczmy już mamy w tym pierwszym przypadku. dziewięć i cztery dziesiąte plus x równa cztery i osiem dziesiąte. Czego nam potrzeba? Pozbycia się tych dziewięciu i czterech dziesiątych, czyli od obu stron odejmujemy sobie dziewięć i cztery dziesiąte. Od lewej strony zatem odejmijmy, czyli minus dziewięć i cztery dziesiąte i od prawej strony sobie odejmiemy dziewięć i cztery dziesiąte. Po lewej stronie się zniesie, no a po prawej, jak wykonasz, o jak tu się znów nieładnie to równa się napisało, o, jak wykonasz cztery ósme minus dziewięć i cztery dziesiąte, to się okaże, że to jest minus cztery i sześć dziesiątych. Kto nie wierzy, niech włączy kalkulator i się przekona. Kolejny przykład. O, tym razem mamy ułameczek zwykły. osiem iks równa jedna druga, czyli mnożymy przez osiem x, czyli my musimy podzielić sobie przez osiem. Czyli pamiętasz, jak to było w tych zestawach zadań z ułamkami? Jak mamy ułamek zwykły, to zamiast dzielić przez osiem, od razu mnożymy przez odwrotność, czyli razy jedna ósma. Czyli lewa strona jedna ósma razy osiem iks, osiem iks, a nie y, proszę pana. I prawa strona jedna ósma razy jedna druga. Skraca się po lewej stronie, zostaje sam x. No a tutaj mamy licznik razy licznik jeden, osiem razy dwa, szesnaście. I to jest nasz wynik. Trzeci przykład. X dzielone przez dwa i siedemdziesiąt osiem setnych, czyli musimy pomnożyć obie strony przez dwa i siedemdziesiąt osiem setnych. Mnożymy dwa i siedemdziesiąt osiem razy x przez dwa i siedemdziesiąt osiem i po prawej dwa i siedemdziesiąt osiem razy dziewięć. Po lewej ładnie się skraca, zostaje x. No a po prawej trzeba znowu w cudzysłowie wyjąć kalkulator, a tak naprawdę wypadałoby to ładnie rozpisać, czego ja tutaj nie będę robił, bo to przecież lekcja nie na ten temat. Od razu powiem, że to jest dwadzieścia pięć i dwie setne. I to jest nasz wynik. To jest wynik tego mnożenia, jakby się kto pytał. Trzeci przykład. X minus trzy siódme, czyli żeby się pozbyć minus trzy siódme, trzeba dodać do obu stron trzy siódme. Lewa strona, dodajemy trzy siódme i prawa strona dodajemy trzy siódme. Po lewej stronie zniosą się, zostanie x, a po prawej dwa dodać trzy to jest pięć siódmych. Tu szczęśliwie był ten sam mianownik, nie trzeba się było męczyć.
Kolejny przykład. X dzielone przez pięć. W takim razie my musimy obie strony pomnożyć przez pięć. Mnożymy. Proszę uprzejmie, lewa strona i prawa strona. Tu się skraca, zostaje x. Po prawej stronie też się skróci. I zostaje po prostu dwa. Kolejny przykład. Banał. Żeby co? Pozbyć się minus dwadzieścia jeden, do obu stron dodajemy dwadzieścia jeden. Nic prostszego być nie może. I tu mamy dziewiętnaście plus dwadzieścia jeden. Po lewej znosi się, zostaje x, a po prawej mamy wynik dodawania, czyli czterdzieści. Następny przykład. Tu się musimy pozbyć plus dwadzieścia jeden, czyli odejmujemy dwadzieścia jeden. Dla odmiany w porównaniu z poprzednim zadaniem, gdzie dodawaliśmy dwadzieścia jeden. Pamiętasz? Oj, odejmujemy, odejmujemy, proszę pana. Minus dwadzieścia jeden, po lewej stronie się znosi, a po prawej stronie trzydzieści pięć odjąć dwadzieścia jeden to jest czternaście. Następny przykład. cztery piąte x, czyli cztery piąte razy x, czyli musimy sobie podzielić obie strony przez cztery piąte, czyli inaczej, jak to tłumaczyłem w zadaniach o ułamkach, w równaniach z ułamkami, pomnożyć przez odwrotność, czyli razy pięć czwartych obie strony, czyli pięć czwartych razy cztery piąte x i tutaj to samo po prawej stronie, pięć czwartych razy dwie dziewiąte. Skraca się wszystko, po lewej stronie zostaje x i po prawej stronie przed wymnożeniem też skrócimy. Tu jest jedna dwójka, tu są dwie dwójki. pięć razy jeden, pięć, dwa razy dziewięć, osiemnaście. pięć osiemnastych jest naszym wynikiem. Następny x minus czterdzieści pięć setnych, czyli do obu stron trzeba dodać czterdzieści pięć setnych. Dodajemy zatem do, pra-, do lewej strony i dodajemy do prawej strony. Po lewej się zniesie, jest x, a po prawej, jak wykonamy to dodawanie, zobacz, tu jest liczba ujemna, dodać dodatnia, no to tak naprawdę nam, o, troszeczkę zmodyfikowana, ups, sasa, bym się pomylił, liczba ujemna wychodzi minus dwa i czterdzieści pięć setnych. Kto nie wierzy, niech policzy sobie w międzyczasie.
Kolejny przykład. Tu się musimy pozbyć plus dwadzieścia cztery, czyli minus dwadzieścia cztery od obu stron. Minus piętnaście, minus dwadzieścia cztery. Po lewej zostaje x, a po prawej minus piętnaście minus dwadzieścia cztery to jest minus trzydzieści dziewięć. Bo przypominam, że to jest minus, a w nawiasie piętnaście plus dwadzieścia cztery. Lekcja o liczbach całkowitych się kłania, kto nie pamięta, dlaczego tak jest. Następny przykład. pięć x, czyli pięć razy x, a więc obie strony trzeba podzielić przez pięć. Czyli pięć x podzielić przez pięć i minus osiemdziesiąt cztery i pięć setnych podzielić przez pięć. Ładnie się skraca po lewej. No a po prawej po prostu trzeba wykonać to dzielenie. Znowu życzę powodzenia, ja znam od razu wynik. To jest minus szesnaście i osiemdziesiąt jeden setnych. Jest to zwykłe dzielenie. Następny przykład czternaście x, czyli czternaście razy x, a więc obie strony dzielimy przez czternaście. Tu już prościzna, nie będzie nic trudnego. Minus dziewięćdziesiąt osiem podzielić na czternaście. Po lewej nam się skróciło, a po prawej po prostu wykonujemy dzielenie. dziewięćdziesiąt osiem na czternaście to jest siedem i oczywiście z minusem. Kolejny przykład. trzy siódme x, czyli trzy siódme razy x, czyli znowu musimy dzielić przez trzy siódme, czyli inaczej mnożyć przez odwrotność, czyli mnożyć przez siedem trzecich. No to mnożymy siedem trzecich razy trzy siódme x po lewej i po prawej razy siedem trzecich razy. Tu nam się wszystko ładnie skraca, po lewej stronie zostaje x, no a po prawej tu nic się nie skróci, ósemka z trójką się nie skraca, więc mamy minus osiem razy siedem to jest pięćdziesiąt sześć, oczywiście trzecich. No i wypadałoby to zamienić jednak na liczbę mieszaną. No to zamieniajmy, jest to minus osiemnaście i dwie trzecie. Przedostatni przykład w tej grupie. dwa i jedna dziesiąta x, czyli dwa i jedna dziesiąta razy x, więc tego mnożenia się trzeba pozbyć, dzieląc obie strony przez dwa i jedną dziesiątą. Lewą stronę sobie podzielmy. No i teraz prawą stronę też sobie podzielmy. Po lewej się skróci, zostanie x, no a po prawej jak wykonamy to dzielenie, czyli minus osiemdziesiąt cztery setne podzielić przez dwa i jedna dziesiąta, to nam wyjdzie minus zero i cztery dziesiąte. Kto nie wierzy, niech uruchomi kalkulator i sobie sprawdzi.
Kolejny przykład. Co trzeba zrobić, żeby się pozbyć minus dwie trzecie? Dodać do obu stron dwie trzecie. Zatem dodajemy do lewej strony i dodajemy do prawej strony. Po lewej się znosi, a po prawej stronie minus jedna trzecia plus dwie trzecie. Jak zapiszę, zamienię kolejnością, to chyba już będzie jasne, prawda? Że wynikiem jest jedna trzecia. I ostatni przykład w tym zestawie x plus trzy. Żeby plus trzy się pozbyć, trzeba odjąć trzy od obu stron. Odejmujemy zatem od lewej strony i od prawej strony. Po lewej się trójki znoszą, zostaje x, a minus sześć i jedna druga minus trzy to jest minus dziewięć i jedna druga. No i na tym koniec tego zestawu zadań.